Cześć, witam Was, kochani. Ostatni mój filmik był poświęcony rejestracji, pierwszej rejestracji do strony FBO, gdzie można sprawdzać swoje wyniki i osiągnięcia. Natomiast w tym filmiku chciałbym poruszyć temat rejestracji aplikacją. Jedna z nich to papierowa rejestracja. I wygląda to tak. Nie wszyscy mają czas, nie wszyscy zawsze koło siebie mają aplikację do wypełnienia. No bo rzeczywistość. No, spotkamy kogoś na ulicy, cześć, co słychać, nie widzieliśmy się 150 lat. Zaczynamy temat, słuchaj, co u ciebie słychać, no wszystko ok. I tak dalej, i tak dalej. Nagle ktoś stwierdza, słuchaj, chciałbym coś zmienić w swoim życiu. Mówi, super, mam dla ciebie wspaniały pomysł. Wiesz co, współpracuję z taką super amerykańską firmą zajmującą się produktami ALS-owymi. Może chciałbyś spróbować? I ten ktoś albo powie nie, ale znajdą się i tacy, którzy powią, super, okej, co mam zrobić? No i co wtedy? Kurczaki pieczone, gość jest napalony, czy kobieta jest napalona. My tego nie mamy, więc co? Jest super rzecz. Każdy z nas posiada telefon komórkowy. Obojętnie, czy to będzie Android, czy to będzie Mac. Jest aplikacja, którą stworzyła firma Forever Living. Nazywa się ona Discover Forever. Ja postaram się Wam dzisiaj pokazać, jak tą aplikację znaleźć i jak rejestrować przez tę aplikację. Czego szukamy? Szukamy takiej aplikacji Google Sklep. Ja ją tutaj posiadam, tylko mi ucieka znowu. Hi, hi, o jest, jest, jest. Ona jest tu. Klikamy w ten link. Otwiera się nam Google Play. Na tym paseczku, tam taki paseczek jest u góry, wpisujemy, mianowicie on się znajduje tutaj. Wpisujemy Discover Forever. Ona się nam tu pojawia na pierwszej pozycji. Klikamy. Wygląda to tak. Pierwsza pozycja u góry. Discover Forever. Co robimy? Instalujemy tę aplikację, klikając dokładnie w ten sam link. Pojawia się forma zainstaluj. Więc co robimy? Instalujemy tę aplikację. Chwileczkę to zajmuje. Aplikacja ma 3,5 MB, więc trwa to dość krótko.
Po czym aplikacja prosi nas otwórz, więc otwieramy. Otwieramy tą aplikację i pojawiają się takie oto rzeczy. FBO Setting. Ze względu na to, że jest to w języku angielskim, nie wszyscy wiedzą, więc w pierwszej pozycji wpisujemy imię, w drugiej pozycji wpisujemy nazwisko i swój numer ID. Spróbujemy to zrobić. Oczywiście ja wpisałem swoje dane, bo niestety nie mogę wpisać niczyich innych, ze względu na to, że ja to pokazuję i ja próbuję otworzyć tę aplikację. Potem mamy wybór kraju i lokalizacji, czy to będzie Europa, Ameryka, więc no my znajdujemy się w Europie, więc siłą rzeczy musimy kliknąć w Europę. To jest bodajże druga pozycja. Nie, pierwsza. Klikamy na Europę, później w drugiej pozycji wybieramy, szukamy kraju Polska. Ja już znalazłem. Z automatu pojawia się nam również język polski i pod spodem prosi nas zaakceptowanie warunków. Więc akceptujemy, dajemy krzyżyk. No, ptaszek, w tym przypadku ptaszek. I klikamy Save. Co się dzieje? Aplikacja sprawdza nasze dane, czy faktycznie jesteśmy zarejestrowani w firmie. Przechodzimy na taką stronę, która dalej jest w języku angielskim, ale to żaden problem. W waszym prawym górnym rogu znajdziecie trzy kreseczki. Klikacie na te kreseczki. W lewym, przepraszam, w lewym. Sorry, wszystko działa odwrotnie. I to są takie fajne rzeczy, narzędzia, opisy i jest forma dołącz. Co robimy? Klikamy w dołącz i dalej mamy formę dołącz teraz. Klikamy w dołącz teraz. Co się dzieje? Aplikacja przekierowywuje na stronę logowania i rejestracji. Chwileczkę to zajmie, może się nam uda dość szybko. O, i jest. I słuchajcie, to są cztery pozycje. Dane personalne, dane kontaktowe, czyli w danych personalnych co wpisujemy? Imię, nazwisko, niestety datę urodzenia, która jest wymagana. Kraj pochodzenia będzie Polska, bo rejestrujemy w Polsce. Krok drugi. W kroku drugim podajemy adres zamieszkania.
Telefon oraz dwukrotnie adres mailowy i weryfikujemy. Tam pod spodem jest taki zielony przycisk weryfikacja. Po weryfikacji, jeżeli ktoś chce, może zarejestrować swoją firmę. Jeżeli tego nie chce, opuszcza dane firmowe, przechodzi do danych sponsora. Co się dzieje? Słuchajcie, pojawia się taka sytuacja. W wielu przypadkach wygląda to w ten sposób, że są trzy opcje. Różnie to bywa. No w moim przypadku akurat pojawiło się tak, a powinno pojawić się od razu z numerem. Więc żeby wybrać daną osobę, czyli dajmy na to, my rejestrujemy kogoś, więc wpisujemy swój numer ID, czyli wybieramy pierwszą opcję. Klikamy w ten link, wprowadzamy numer swój FBO, bo chcemy my zarejestrować tą daną osobę. Przyciskamy zielony klawisz znajdź. A, no tak. Sekundkę, bo ja się pomyliłem. I co się dzieje? Zwróćcie uwagę. Pojawiają się wasze dane, czyli Krystian Jóźwiak w moim przypadku, zameldowany tu i tu, tak. Pod spodem jest w popielatym prostokącie takie hasełko, które trzeba przepisać pod tym hasełkiem. Ponownie zaakceptować warunki, czyli akceptuję zasady i regulamin. I klikamy w ostatni klawisz zielony przejrzyj. Co się dzieje w tym momencie? Zarejestrowaliśmy osobę, której z automatu został nadany numer. Z automatu zostały wysłane powiadomienia mailowe zarówno do mnie, jak i do osoby, którą chciałem zarejestrować. I co ciekawe, może nie powinienem tego mówić, ale tak jest. W tym przypadku nie ma potrzeby rejestracji dodatkowej papierowej, która był do tej pory wymagana. I myślę, że to jest duże ułatwienie. Bardzo dziękuję za uwagę i myślę, że ten filmik będzie dla Was przydatny. Pozdrawiam Was.